Panie profesorze, dobra znajomość historii Polski i całej polskiej kultury wśród młodego pokolenia pozostaje wciąż zadaniem do zrealizowania. Jak pan profesor ocenia poziom nauczania ym, historii w polskiej szkole, czy wprowadzenie przedmiotu historia i teraźniejszość, a także ym, zafunkcjonowanie czteroletniego liceum ogólnokształcącego pozwala na korzystne zmiany?
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, zacznę od dwóch konstatacji. Po pierwsze, że ta zmiana, zlikwidowanie systemu sześć trzy trzy i przejście na system osiem cztery to była zmiana znakomita. Ja tylko żałuję, że w ogóle doszło do wprowadzenia systemu sześć trzy trzy. Do tego w ogóle nie powinno dojść. To był system absurdalny i jedną z konsekwencji tego systemu był spadek poziomu nauczania przedmiotów humanistycznych. Druga konstatacja jest taka, że na edukację narzeka się wszędzie, znaczy w całym świecie zachodnim te same problemy, znaczy o, obniżenie poziomu nauczania, problemy wychowawcze, mnóstwo innych rzeczy. Wobec czego ci, którzy wprowadzali sześć trzy trzy, tak naprawdę myśleli, że ratunkiem dla polskiej edukacji jest powielanie rozwiązań w innych krajach. Otóż nie, jest odwrotnie. To znaczy y, y, sposobem na polską edukację, i to się dzieje, i stwierdzam to z satysfakcją, jest korzystanie z doświadczeń, z roztropności, inteligencji, innowacyjności. My tę edukację musimy reformować i ureformujemy w oparciu o żywe doświadczenie, prawda, pedagogów, byłych uczniów, różnych specjalistów. Natomiast dość, żeby już nie było żadnego powrotu do kalkowania rozwiązań w innych krajach, bo one się nie sprawdzają. Czekam, kiedy nas będą imitować. I to mam nadzieję, że się zdarzy. Co, co było dobrego w tym systemie, który ma długą tradycję? I tutaj te, o te, te źródła pan pytał. To znaczy polski uczeń był w dziedzinie humanistycznej był zawsze dobrze wykształcony w sensie rozległości wiedzy.
Czyli jeżeli była literatura, to była literatura polska i literatura powszechna. Jeżeli była historia, to była historia Polski i historia powszechna. W, w bardzo, zwykle w bardzo dobrych proporcjach. I pod tym względem dobrze wykształcony młodzieniec z Polski górował znacznie nad swym kolegą czy swoją koleżanką z krajów zachodnich, gdzie to wykształcenie było znacznie bardziej, no nie chcę powiedzieć prowincjonalne, ale takie no, narodo, narodowe, czy bardziej nastawione na, na własną kulturę. I to, i to było bardzo dobre. Czyli kto mówi, że polska edukacja była edukacją, nie wiem, ksenofobiczną czy prowincjalną, prowincjonalną, mówi piramidalną bzdurę. Znaczy myśmy byli najbardziej uniwersalistyczni tra- tradycyjnie. Co było złego? Złego, co się działo, no, zwłaszcza w P R L-u i później po, to był pewien schematyzm, jak w P R L-u uczono w oparciu o, nie wiem, schemat walki klas. Prawda? Więc trzeba było śledzić walkę klas u Homera, yy, prawda, w, nie wiem, w powstaniu listopadowym i tak dalej. Z tego odeszliśmy, ale weszliśmy w kolejne schematyzmy, prawda? To znaczy weszliśmy, weszliśmy w te wszystkie nowoczesne ideologie. To jest jedna z przyczyn tego upadku edukacji w wielu krajach Zachodu. Ja tu się zgadzam z tym, co powiedział w poprzednim panelu pan do, doktor Bernatowicz, że tutaj pan doktor Bernatowicz mówił, że w, w, w kulturze, prawda, w sztuce jest wielka szansa dla Polski, dla Polaków. Ja myślę również w edukacji pod tym względem. Znaczy edukacja, edukacja humanistyczna ma wykształcić, ma dać młodemu człowiekowi e, narzędzia tożsamościowe. No bo jesteśmy Polakami, żyjemy w, w Polsce, wychowała nas polska historia, polska kultura. Nie można udawać, że jest się kimś innym. No nie wytworzymy w Polsce Amerykanina. Żebyśmy nie wiem jak chcieli, zresztą po co mielibyśmy chcieć? Amerykanie sobie znacznie lepiej dają z wychowywaniem, stworzeniem Amerykanów, prawda? Jeszcze jest inny sposób. Można tworzyć antypolaka, to znaczy takiego młodego człowieka, który mówi wyłącznie złe rzeczy o, o Polsce, często czy zwykle mało wiedząc o tym, albo można wykształcić takiego, nie wiem, zdekulturowanego zombie, który po prostu nic nie mówi, tylko bełkocze coś, posługując się paroma schematami. My mamy stworzyć Człowieka, który ma te narzędzia tożsamościowe, który się czuje dobrze osadzony w swojej kulturze, ale który jest także dobrze, przez to dobrze osadzony w kulturze no, europejskiej. Myśmy zawsze byli dobrze osadzeni. To trzeba kultywować. Kiedy mówię o kultura europejska, mam na myśli oczywiście Homera, Szekspira, a nie Urszulę von der Leyen i Fransa Timmermansa.